Cześć, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Tak jak... O Boże! Chyba mam brudny obiektyw, zaraz sobie to przetrę. Witam Was w kolejnym vlogu. Przestań! Na moim kanale. Tak jak mówiłam, odezwę się do Was w Wigilię, więc jestem. Jestem już gotowa na Wigilię, nic Wam nie nagrywałam, bo wiecie, wiadomo jak to jest z przygotowaniami. W ogóle podziwiam osoby, które nagrywają przygotowania, kiedy wiecie, jest się w czarnej dupie na przykład, nie? A pewnie są takie osoby. Tak wygląda moja stylizacja. Widać tu pięknie moje wylewające się boczki. Chyba w 2020? Tak, w 2020 miałam właśnie na sobie tę samą sukienkę. I jeszcze pokażę Wam, jak prezentuje się mój makijaż, więc w tym roku poleciałam w cienie, poblendowałam sobie trochę. Nie sądziłam, że mi się to uda. Myślałam, że to będzie taki ekspresowy makijaż, ale udało się znaleźć na to czas, więc fajnie. Oczywiście klasycznie ponarzekam sobie na światło, bardzo ciemno, ale nieważne. Też może ta sukienka robi takie wrażenie i włosy, wszystko się zlewa w jedną całość, ale dobra. Stwierdziłam, że w tym roku chcę, żeby ta Wigilia dla Glorii była wyjątkowa i żeby ona też mogła sobie coś zjeść. Z racji, że ma już 8 miesięcy skończone, coś tam może zjeść, wiadomo, jeszcze bez przypraw, bez soli, bez cukru, więc stwierdziłam, że chcę zrobić dla niej kilka tych takich, wiecie, kultowych, że tak powiem, wigilijnych rzeczy, które się pojawiają na stole. I tak poczułam wczoraj taką rozpierającą energię, że chcę to zrobić, a ja na ogół nie lubię gotować, więc jestem naprawdę bardzo zadowolona, że udało mi się to zrobić. Poszłam wczoraj spać o 3:00 i tak tego nie zdążyłam, dzisiaj jeszcze kończyłam, ale udało się jako tako coś wymyślić, więc pierwsza rzecz, czyli coś na słodko. Mam dla Glorii pierniczki. Znalazłam w internecie przepis na pierniczki, gdzie nie słodzi się cukrem, miodem, a zastępuje się to musem z daktyli, więc zrobiłam takie pierniczki. Są bardzo specyficzne, mają w ogóle taką inną konsystencję niż klasyczne pierniczki, ale da się zjeść, więc naprawdę spoko. Więc ma pierniczki. Zjadła już dwa i bardzo jej smakują, więc cieszy mnie to bardzo. Oprócz tego pierogi. Pierogi z grzybami. Tutaj jest wersja z pieczarkami. Farsz ogarnęłam sobie sama, bez przepisu, po prostu tak wiecie, na oko zrobiłam. Natomiast ciasto zrobił mi niezastąpiony Thermomix. No i trzecie danie, może nie wygląda to zbytnio apetycznie, jest to barszczyk. Barszcz też zrobiłam, wiecie, bez przepisu, po prostu z głowy. No i co chwilę latając do mojej mamy pytając, mamo, czy tak będzie okej? Mamo, co myślisz o tym? Moja mama naprawdę bardzo fajnie robi zupy, więc sugerowałam się tutaj jej opinią. I tutaj w tym barszczyku jest tylko marchewka, burak czerwony, to jest zrobione na maśle, a jeszcze jest podsmażona cebulka. No i to wszystko w momencie, gdy mi się gotowało, to później zblendowałam, więc mamy taki barszczyk. Zrobiłam ogólnie pierogów oraz barszczyku więcej, żeby zamrozić i będzie miała Gloria na przyszłość, więc mam nadzieję, że pierożki i barszczyk jej posmakują, bo pierniczków już jestem pewna. A teraz biorę to wszystko i lecimy na dół i na dole Wam oczywiście jeszcze ponagrywam przebitki, bo nie widzieliście jeszcze, jak na dole moi rodzice mają wszystko udekorowane, a wygląda to bardzo magicznie. Więc co, lecimy?
Oczywiście.
Let's go.
It's all around us. Christmas has found us. Yet another year. We are the fortunate ones, all us daughters and sons, everyone still here. And that's something to be grateful about. Let's be grateful we're still here. Yeah, we're still here for another Merry Christmas. And we're still here with our family and friends. Yeah, we're still here with a chance to make things better. We're still here for another Christmas. When it all comes around, what could be better than the sound?
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi. Tego potrzebujesz, co? Ciemna noc jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Aparat zostawiłam na dole, więc nagrywam z perspektywy telefonu. Nie wiem, gdzie mam patrzeć, bo jest trochę ciemno, chyba tu. Więc my się już pożegnamy, w sensie Glorusia się pożegna, bo już idzie spać. Pokażesz papa? Pokaż papa, pa! Pa, pa, pa! Pa, pa, pa! Super! Pa, pa, pa! Ekstra! Idziemy spać, tak? Idziemy spać? Pa, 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 jeszcze raz pokażesz? Pa, pa, pa! Pa, pa, pa!
Of your loved ones' voices as they gather round the tree, children happy as can be, wondering where Santa Claus is. Ain't it something to be grateful about? Let's be grateful we're still here.
Moi drodzy, to jest jedyny sensowny outfit. Świąteczna piżamka. Jestem właśnie przy choince. Piję grzańca. Goździk. Ogólnie to wszystkich wywiało. Dawid co? Dawid pewnie składa Lego. Podejrzewam. Tomek z Wojtkiem grają w fifkę, a ja jako jedyna najlepsza córka siedzę właśnie tutaj z rodzicami. Oni mogą się wstydzić, prawda? Oglądam sobie z rodzicami Asterixa i Obelixa. Chillujemy przyjemnie, przy choince. Fajnie, fajnie, chociaż jest sympatycznie, jest miło, chociaż to są święta, które chyba najmniej czuję ze wszystkich i mam wrażenie, że z roku na rok jest coraz gorzej. A jak jest u was? Serio, z roku na rok po prostu jest taka przepaść, jeżeli chodzi o czucie tego klimatu świątecznego, że to jest jakaś masakra. Nie wiem, może na przykład w przyszłości, gdy Gloria będzie troszkę starsza, to ona wprowadzi taki klimat, no bo te dzieci zawsze taki klimat robiły też, nie? Świąteczne. No ja przynajmniej będę robiła wszystko, żeby Gloria czuła ten klimat świąteczny, nawet jeżeli ja nie będę go czuć. Także piję sobie teraz grzańca, chilluję i właśnie to jest teraz super. Poprosiłam mamę, żeby zagrzała mi uszka z barszczem, barszcz z uszkami, przepraszam. No i tak można teraz żyć. Za to święta lubię, bo jest dużo dobrego jedzenia. Kontynuuję tego vloga. Dzisiaj mamy 26 grudnia, więc jeszcze święta, już tak naprawdę ostatni dzień świąt.
Święta, święta i po świętach.
Nienawidzę tego tekstu. Ten tekst to jest po prostu tekst, który działa na mnie. Nie cierpię, naprawdę nie cierpię. Może dlatego, że nie potrafię się pogodzić z tym, że święta tak szybko lecą. I w ogóle miałam nagrywać od razu następnego dnia, czyli BozeNarodzenie, ale nie jestem przyzwyczajona do tego, żeby właśnie tak w święta nagrywać. Jakoś tak nauczyłam się, powiem tak, spędzać czas z rodziną. Wiecie, to jest takie spędzanie czasu z rodziną, ale też nie powiem, bo też człowiek tak jakby spędza czas sam ze sobą, nie? Co nie? No wiesz, musi spędzać czas z rodziną, ale jednak gdzieś tam w tym na przykład telefonie siedzi, czy przed telewizorem, więc to jest takie... Ale dobra, nieważne, wiecie o co chodzi. Chodzi o ten taki odpoczynek. Więc w Wigilię wam troszeczkę nagrałam i nagrywam też dużo, no bo też jakby podczas Wigilii tak, wiecie, nie jestem przyzwyczajona do tego, żeby nagrywać wszystko. Chciałam na pewno nagrać tę pierwszą Wigilię Glorii, kiedy je mój barszczyk i moje pierogi, boże, to było niesamowite, ale tak jej smakowało, także miód na moje serce. Już później wam nic nie nagrywałam. BozeNarodzenie pojechaliśmy do teściów, do rodziców Wojtka. Spędziliśmy tam czas. I co? I dzisiaj stwierdziłam, miałam się też ogarnąć, miałam się też, wiecie, ubrać, bo dzisiaj też tak naprawdę drugi dzień świąt, miałam się ubrać, miałam się wymalować, ale stwierdziłam, To jest chyba ten czas, żeby odpuścić, nie? Więc cały dzień chodzę w piżamie świątecznej. Proszę bardzo. Bez makijażu, na totalnym chillu. Gloria w dresie, tata w dresie. Flachę niesie. <laughs> Mi się to zrymowało. Stwierdziłam, że chciałabym, bo z prezentów nagrałam wam tylko, jak coś tam Gloria otwiera i kurczę, nie nagrałam, jak ja otwieram prezenty. I żałuję tego, bo dostałam od mojego męża prezent, który był tak świetnie zapakowany, ale to wam opiszę później, jak będę coś tam z prezentów pokazywać. Nie wiem, jak ja te prezenty po domu pozbieram, bo ty tam poznosiłeś, nie?
Wszystko jest w sypialni, ewentualnie wszystko rozpakowane.
Tak, Wojtek wszystko porozpakowywał, pochował, więc ja nie wiem, gdzie te prezenty są, zaraz będę je zbierać. Ale za mną jest jeden z prezentów. Na zdrówko. Tak w ogóle Gloria znowu ma katar, znowu jest przeziębiona, także super. Pobalowała w święta, nie? Gloria ma ze sobą taki prezent od chrzestnej swojej, czyli suchy basen. Właśnie Karolina pisała ze mną.
To jest suchy?
To się nazywa suchy basen z kulkami.
Ale ja tam wlałem 10 litrów wody dzisiaj.
Tak? Fajnie, to popatrz, nie przemaka, świetna sprawa. Karolina, moja kuzynka, pisała właśnie ze mną odnośnie prezentu. No i tak w sumie stwierdziła, że basen będzie fajnym pomysłem i nie powiem, bardzo mi się ten pomysł spodobał, bo ten basen nie będzie tylko dla Glorii, ale też dla mnie. To są moje niespełnione marzenie z dzieciństwa. Zawsze chciałam iść do takiego basenu z kulkami i nigdy nie miałam takiej możliwości, znaczy nie miałam takiej możliwości.
To jest do 12 lat.
Ja właśnie tak, <laughs> nie, ja tak wspominam, że byłam kiedyś na jakiejś wycieczce szkolnej, miałam chyba jakieś 12 lat i chciałam iść na takie kulki i pani powiedziała, że jestem już za stara. Wiecie, jak mi było przykro? Nigdy nie byłam na takim basenie z kulkami, więc byłam już w tym, jest... Polecam każdemu, naprawdę. Gloria w nim była, co prawda, wczoraj na chwilkę, ale już taka była zmęczona, bardzo dużo bodźców, wrażeń, katar i wszystko naraz, więc dzisiaj wchodzimy kolejny raz. Na zdrówko! <laughs> Się ładuje. No! Dobra, nie, nie, tak nie. Aha, fajnie, kulka, proszę. Bum! Może być tak? Co to? Co to? Myszka, co to jest? Wow! Ale masz tu kulek, popatrz! Fajnie! Uśmiechnęła się, widziałeś ten uśmiech?
Spoko jest? Gdzie jest Gloria?
Jakiegoś szampana dla pani, czy coś tam?
Gdzie jest Gloria? Gdzie ona jest?
Patrz. Wow! Wow! Ale chill!
Jaki fajny basen masz, nie? Fajnie wygląda w tym basenie.
No, słodko.
Fajnie jest? Chillera? Ile masz piłek? Bawisz się z minionkiem? A, super!
Super. Mama? Tata. Mama, tata, wszyscy są, tak. Baba. Kto jeszcze jest?
Dobra, moi drodzy, przechodzimy do pokazywania prezentów. Oszczędzimy sobie tym razem mojego widoku i będę pokazywać z tej perspektywy, a zaczniemy sobie od prezentów Glorii. I od razu Was ostrzegam, że wszystkie prezenty, które Wam pokazuję, są już rozpakowane, ponieważ mój mąż tutaj posegregował, poroznosił wszystko na swoje miejsce, bo nie wiedział, że będę nagrywać, ale bardzo miło z jego strony, także zaczniemy sobie od prezentów Glorci i od nas Glorcia dostała owoce liofilizowane, czyli maliny oraz truskawki, a tutaj mamy taki miks. Proszę bardzo, miks Glorii i w środku mamy śliwkę, morele oraz kiwi. Tak to wygląda. Dodatkowo taka zabawka, kurczę, nie wiem jak to się nazywa, ale wiecie, to jest coś na zasadzie Hot Wheels, nie? Tak mi się to przynajmniej kojarzy. Czyli puszczamy tutaj krążek, no i on nam się toczy. Więc taka zabawka. Dodatkowo coś do kąpieli, czyli takie łódeczki z Little Dutch. To fajnie, krążek mi gdzieś uciekł pod łóżko. <laughs> Pod narożnik. To również jest Little Dutch. No i tutaj jeszcze taki słonik. My już w ogóle używaliśmy i tych łódeczek, i słonika. Słonik do kąpieli. Zanurzamy sobie w wodzie. On jest na baterię i tutaj po prostu naciskamy i leci na prysznic. To jest bardzo fajna sprawa. Tylko właśnie minus w tym jest, od razu mówię, minus jest taki, że niestety on nie jest stabilny w wodzie, więc to jest całkiem spory minus nawet powiedziałabym. Także to jest prezent od nas dla naszej córeczki. Od moich rodziców dostała takiego misia Akuku.
A kuku, pobawmy się razem. Gdzie się schowałem? Brawo! Udało ci się mnie znaleźć.
A tutaj będzie trochę więcej pokazywania. To jest prezent mikołajkowo-świąteczny od rodziców Glorci oraz chrzestnego. I pierwszy jest taki ogromniasty misiek, kolejny do kolekcji. Tutaj mamy taką zabawkę, coś na zasadzie bączka, też się tak naciska. Pamiętacie, takie kiedyś były zabawki bączki? Ja pierniczę, to był taki klasyk, więc coś takiego. Dalej rozpakowane, bo rozpakowane, mydełko z wosku pszczelego. Następna jest taka zawieszka aniołek. Bardzo fajnie się wpasuje do pokoju Glorii. Może się już uda w przyszłym roku zawiesić, jeżeli się wprowadzimy. Trzymajcie kciuki. Dalej mamy taką grzechotkę. Ogromniasty, ciepły kocyk różowy w białe serduszka. No i ubranka. Pierwsze ubranko to jest taka sukieneczka. Następnie rajstopki.
Leggings z motywem Disneya oczywiście. I tutaj taki komplet, czyli bluza oraz spodnie. To teraz przechodzimy do prezentów moich oraz Wojtka, więc pierwszy prezent, który kupiłam sama sobie, proszę, tak się rozpieściłam. Kupiłam sobie pudełeczko makaroników, tyle z tych makaroników już zostało. Stwierdziłam, że w tym roku siebie rozpieszczę. No i tutaj jest prezent, który dostałam od mojego męża i właśnie dlatego żałuję, że nie nagrywałam otwierania prezentów, ponieważ wyobraźcie sobie, że to pudełeczko było zapakowane w aż 7 kartonów. Więc możecie sobie wyobrazić, jak na samym początku był wielki karton i ja, mając zagwozdkę, co się w środku znajduje. Naprawdę hit. A w środku mamy, proszę bardzo, taki piękny złoty pierścionek z diamentami. I prezent ode mnie dla mojego męża. Niestety nie pokażę Wam, jak on był pięknie zapakowany. Szkoda, że nie zrobiłam tego wcześniej, ale no dobra. Pierwsza rzecz, czyli bluza Divers. Następnie mamy piankę Rituals. Dalej mamy olejek do brody Rituals. Nie wiedziałam w ogóle, że Rituals ma olejki do brody, więc jak zobaczyłam, to od razu postanowiłam wziąć, bo takich rzeczy nigdy za wiele. I następnie, no tu już Wam pokażę tylko wkłady, ponieważ maszynka jest rozpakowana, to już nie będę jej wyciągać, czyli maszynka Philips OneBlade i dodatkowo właśnie zaopatrzyłam męża w takie wkłady. I to jest maszynka, którą kupiłam z polecenia moich braci. To jest w ogóle maszynka, którą można się golić na sucho, więc bardzo fajne ułatwienie. Mam nadzieję, że będzie Wojtkowi służyć. I już ostatnie wspólne prezenty. Od rodziców Wojtka dostaliśmy kolejne mydełko z wosku pszczelego, w takie śliczne świąteczne kubeczki, zawieszkę Mikołaja oraz dwa vouchery na siedmiodniowy pobyt nad morzem. Jeden voucher jest do apartamentu, a drugi voucher jest na domek. Natomiast od moich rodziców dostaliśmy coś, co może akurat sprawi, że cudem pokocham prasowanie, chociaż wątpię. Jest to żelazko parowe Philips Perfect Care 8000. Bardzo się cieszę, ponieważ to żelazko było na naszej liście, więc to by było tyle z prezentów. Na pewno ich otwieranie byłoby dużo ciekawsze i bardziej naturalne niż takie, wiecie, puste, puste, mam wrażenie, pokazywanie ich już na samym końcu, ale nieważne, może akurat ktoś z Was się zainspiruje. W zeszłym roku tego nie nagrywałam, w tym roku postanowiłam, że nagram. Wyjątkowo w tym vlogu pożegna się z Wami domek z piernika. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza, ale już nie chcę się pokazywać. W ogóle mam wrażenie, że ten vlog wyszedł tak chaotycznie i trochę tak nie do końca jak chciałam, ale mimo wszystko mam nadzieję, że Wam się podoba. Nie pozostało nic innego, jak podziękować Wam za oglądanie i widzimy się już niedługo. Hej!